Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie ryby w horoskopie miesięcznym na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Ryby, luty dwa tysiące dwudziesty czwarty, jakieś rady, wskazówki dla rybek. Ryby. Ale się będzie działo, kochane rybki. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę. Siódemka kielichów. Nie zakładajcie nic na zapas. Nie piszcie w głowie czarnych scenariuszy. Nie piszcie w głowie żadnych scenariuszy. Nie zamiatajcie pod dywan problemów. Zwracajcie uwagę na to, czy wszystko jest takie, jak się Wam wydaje, że jest. Czy nie macie fałszywego obrazu rzeczywistości, jakichś fałszywych przekonań. Co Wam może poprzeszkadzać? Karta śmierci i dwójka buław. No jakiś brak transformacji. Transformacji, metamorfozy, zmiany Waszego wnętrza, Waszych nawyków, Waszego życia. I przez to możecie czuć taki marazm, że, że nie idziecie do przodu, że się nie rozwijacie. Karta rada, rycerz kielichów. Rycerz kielichów mówi o tym, że w przeszłości jest jakaś rada, jest mądrość. Po, zastanówcie się, przeanalizujcie swoje doświadczenia. Co, jak, co może być skorelowane z tym, jak jest teraz. Poszukajcie mądrości w sobie i w, swoi, w swoich doświadczeniach. Ale rycerz kielichów też mówi o tym, że mogą być jakieś powroty, czy to osoby z przeszłości, czy jakiegoś pomysłu, który gdzieś tam zostawiłyście w dal, zostawiłyście w przeszłości, tak? Czy jakiejś pracy z przeszłości, będą jakieś powroty. To, co nieuniknione i wynik, siódemka denarów i rycerz denarów. No nieuniknione jest to, że ziarenko sukcesu już zostało albo za chwilę zostanie zasiane na plony, na ten sukces trzeba będzie chwilę poczekać, ale warto. Bądźcie cierpliwe, zdecydowanie los będzie wówczas Wam łaskawy. No i rycerz denarów, bardzo dobre wiadomości, newsy, super zakończone sprawy różnego rodzaju, awanse, ale również jakieś legalizacje, zaręczyny. Super! Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego lutego. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.